Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie w sumie dosyć ciekawy dzień. Na samym początku zaczniemy od kąpieli Skipiego, więc zaraz też to wszystko zobaczycie. No i co? Zachęcam Was oczywiście do łapek w górę i do subskrybowania mojego kanału. Naprawdę będzie się bardzo dużo działo, więc zachęcam Was do subskrypcji. Team Perełek! Znaczy nie. <laughs> Żartuję oczywiście, ale zachęcam Was do subskrypcji, bo tak jak powiedziałam, naprawdę będzie się bardzo dużo działo, więc zapraszam! Co to jest? To jest paczka dla pieska! Tak! Przyszło wreszcie twoje smakołyki, jedzonko! To co? Otwieramy? Otwieramy! Cała paczka dla Skipulka! I zobaczymy, co tutaj jest. O Jezu, ile zabezpieczenia. O, fucking shit! Jakie to wielkie! Skipie, nie wiem, czy to dasz. Zobaczcie, co jest! To jest prawie takie jak ty! Wow. Tutaj mamy przekąski, tak? Mamy. Tutaj mamy znowu jakieś smakołyki. Nie wiem czemu dwa razy. Tutaj mamy też jakieś smakołyczki. Ja pierdzielę, Ewelina, zwariowałaś. Ja nie patrzyłam w ogóle na to, a to jest dla dużych psów. Tu mamy jeszcze coś. A, jakiś bio, takie ciasteczka. Ja widzę, że już trochę się pokruszyły. Tu mamy znowu. A to znowu jest dla większych psów, ja pierdzielę, Ewelina. I to właśnie jest mokra karma. I tutaj ma karmę, którą uwielbia i to jest z Buddy's Cuisine. Więc tutaj mamy już zapas, bo teraz tak naprawdę mu karma mokra się skończyła, więc nie miał co jeść, a tutaj ma wszystkie swoje smakołyczki. Tak, zaraz coś będziesz gryzł. Tak. A to bym po prostu oszalała na twoim miejscu. Tak, zaraz damy. Taki grzeczny piesek był. Czy ty zdajesz sobie sprawę, że będziesz zaraz kąpany? Kąpiel zaraz będzie! Zaraz będzie kąpiel. Czy jesteś zadowolony z tego powodu?
Ta pandzia chyba coś kombinuje. Tak czuję, że chyba będę zaraz kąpany. Oby nie.
Nie, no spokojnie, Skippy, będzie dobrze.
O, całe szczęście, bo już myślałem, że się to skończy, ale jeśli nie, no to spoko.
Piątka. No daj rączkę. No i oczywiście, już przysmaczek od razu. Piątka, 5 sekund i od razu już. Dawaj, smaka. Proszę bardzo, zapraszamy królewicza.
<laughs> Czy wasze pieski też siedzą tak grzecznie jak Skipula? Patrzcie. Jaki grzeczny piesek. Grzeczny. No już. Już będzie ci ciepło teraz. Cały opatulony. Tak? Tak, misiu? Będziesz siedział tak grzecznie. <laughs> Jezu, jesteś taki słodki, że nie wiem. <laughs> Cieplutko teraz pod kocykiem, tak? Cieplutko. Będzie dobrze. Będzie dobrze, zaraz wyschniesz. Potem tylko czesanie. Skippy. Co ty robisz? Co? Co ty robisz? Skippy! Jezu, wiecie co? Malowałam się i zobaczcie, co się stało. Co zrobił Skippy? Skippy, czemu? No, ze złości? Jak mogłeś? A pierdziele. Kto jest takim niegrzecznym pieskiem? Kto jest takim niegrzecznym pieskiem? Kto robi takie rzeczy? Jezu. Co się stało, Skippy? Co się stało? Wpadła ci tam piłeczka? Ale wiesz, że ja nie dosięgnę i co teraz będzie? Ratunek! Ty, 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 ty. Czy ja dam radę? O, czekaj. O, proszę! Drugi raz? Kto chce zwrócić na siebie uwagę?
I kto teraz wyjmie to? Nie rób już tak, Skippy, nie. Skippy, wiesz co musimy zrobić? Masz troszeczkę jeszcze wilgotne włoski i musimy ci założyć taki oto sweterek, żebyś nie zmarzł. Tak, Skippy. Więc 3, 4. Patrzcie, czy Skipuś nie wygląda przepięknie? Wyglądasz. To jest sweterek z Biedry. Kupiliśmy, prawda, Skippy? Prawda. Już zakładamy smycz i jazda. Skippy, pokaż się. Pokaż się, misiu, ty piękności. Skippy. Przepięknie wyglądasz. Piękny piesek, piękny. Dawaj, idziemy, chodź. Szybko! Jak widzicie, Skippy ma różowe posłanie, więc może wyjaśnię, dlaczego tak jest, bo wiadomo, że on jest pieskiem i wiadomo, że teraz jest taka moda, że faceci też noszą różowe rzeczy, no ale fajnie by było, gdyby jednak piesek miał posłanie w innym kolorze, więc powiem wam, o co chodzi. Powiem wam szczerze, że to jest taka dosyć ciekawa historia. Skipiego wzięliśmy na początku tego roku, dokładnie 6 stycznia, ale na samym początku pierwotnie mieliśmy wziąć pieska pod koniec grudnia. I właśnie znaleźliśmy ogłoszenie na OLX, gdzie pani właśnie miała wystawione szczeniaczki i wybraliśmy sunię. My chcieliśmy w ogóle też sunię, dlatego też kupiliśmy właśnie różowe posłanie, dlatego teraz Skippy ma różowe posłanie, bo już ją zarezerwowaliśmy wstępnie. Ale pani chciała, żebyśmy ją odebrali przed świętami. My stwierdziliśmy, że nie damy rady, bo akurat też mieszkaliśmy wtedy w Gdyni, ogólnie jesteśmy z Warszawy, więc stwierdziliśmy, że po prostu no, będziemy jechać do rodziny i nie damy rady po prostu z małym szczeniakiem. Zwłaszcza, że to będą pierwsze po prostu dni spędzone wspólnie. Więc powiedzieliśmy pani, że po prostu poczekamy do końca grudnia, jeśli nikt jej nie weźmie, no to jak najbardziej później na początku stycznia ją odbierzemy. No ale okazało się, że niestety od razu znaleźli się chętni i później pani do nas zadzwoniła i powiedziała, że wszystkie szczeniaki są oddane. Więc nam się zrobiło bardzo smutno, bo tak naprawdę no już się nakręciliśmy, że po prostu ją weźmiemy. Była po prostu przepiękna. Ja oczywiście byłam strasznie nakręcona, ja kocham zwierzęta, kocham psy, więc dalej szukałam ogłoszeń na OLX. I znalazłam właśnie ogłoszenie, na którym był szczeniak od tamtej pani. Czyli okazało się, że został jeden szczeniak. Po prostu osoba, która powiedziała, że przyjdzie po Skipiego, nie przyszła po niego. No i zobaczyłam właśnie, że to ogłoszenie było wstawione właśnie tego samego dnia, co znalazłam. Więc szybko zadzwoniłam do narzeczonego. Narzeczony powiedział, że jak najbardziej, że uważa, że to jest bardzo dobry pomysł, żebyśmy po prostu wzięli pieska, bo właśnie został tej pani piesek, czyli właśnie Skippy. No i zadzwoniliśmy Ta pani akurat mieszkała na Mazurach, więc pojechaliśmy specjalnie po Skippy'ego na Mazury z Gdyni. Powiem szczerze, że to była bardzo emocjonująca podróż. Odebraliśmy Skippy'ego, był taki słodziutki, jak był mały. Zresztą nawet może Wam wstawię tutaj przebitki, on po prostu był przepiękny, zresztą teraz też jest. Więc naprawdę bardzo się cieszymy, że jest z nami i powiem Wam, że zwierzęta bardzo dużo dają radości do domu. Dodatkowo też jest dużo ciekawiej, wiadomo, z dziećmi jeszcze bardziej, ale no ja zawsze chciałam mieć taką dużą rodzinkę, gdzie pełno się dzieje, gdzie jest głośno, ale też przy tym po prostu wesoło. Więc strasznie się cieszymy, jest naprawdę super. No i dlatego też ma różowe posłanie, bo miało być pierwotnie, no mieliśmy wziąć pierwotnie jego siostrę. <laughs> Oczywiście bardzo się cieszymy, bo Skippy jest naprawdę cudowny. Właśnie przyszła do mnie paczka i już wiem, co jest w środku. Mega się cieszę, więc zaraz zobaczycie, otworzę razem z wami. A, jest! Mój kalendarz adwentowy. O Boże, jaki on jest przepiękny. Przepiękny. Tutaj mamy tył kalendarza. Zobacz, Skippy. Piękny, piękny. Pieniądze szczęścia nie dają, dopiero kosmetyki. To prawda. O Boże, jaki on jest wielki. Zobaczcie, to jest moja dłoń. On jest bardzo duży. Prawda, Skippy? Podoba Ci się? Będziemy razem otwierać. Już się nie mogę doczekać. Nie wiem, czy ja wytrzymam. No ale cóż, będę musiała spróbować. Nie no, wytrzymam. Ja to lubię właśnie takie coś. Ale jest naprawdę przepiękne, więc będzie przepiękna dekoracja. Prawda, Skipule? Łapa! <laughs> Pięknie! Hej, odzywam się później. Idę teraz się właśnie umyć, przebrać piżamkę i odpalamy razem z narzeczonym nasz ostatnio ulubiony serial Lucyfer. Bardzo Wam polecam. Już jesteśmy na trzecim sezonie. W przeciągu dosłownie 2 tygodni obejrzeliśmy 2 sezony tego serialu, więc naprawdę jest świetne. Ja nawet nie spodziewałam się, że będzie taki super. Więc zabieramy się też za oglądanie. <laughs> Przez to mamy trochę nieprzespane noce, no ale cóż, tak to już jest. Jesień jest taka, że właśnie nam się chce od razu oglądać jakieś tam filmy, seriale. Ja jak się wciągnę w serial, to po prostu mogę siedzieć, siedzieć i oglądać. Więc idziemy oglądać. Do zobaczenia kolejnym razem. Nie wiem, czy już nie na vlogmasie, więc pa! Zachęcam do subskrypcji oczywiście. Zostańcie ze mną, bo właśnie już zaraz będą vlogmasy, więc najpiękniejszy czas w roku. Odliczamy do świąt razem z Eweell. Więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Bye!